Wojewódzki wypalił z tym do Viki Gabor. Szelągowska stanęła w obronie 18-latki. Już niebawem na antenie TVN wyemitowany zostanie 12. odcinek popularnego programu Kuba Wojewódzki. Tym razem na słynnej kanapie zasiądzie duet kobiecy, który z pewnością przyciągnie uwagę widzów, Viki Gabor oraz Dorota Szelągowska. W zwiastunie wtorkowego odcinka zobaczyliśmy, że znana projektantka wnętrz w pewnym momencie musiała upomnieć gospodarza. Poszło o to, co Wojewódzki powiedział do 18-letniej piosenkarki. Viki Gabor to jedna z najbardziej rozpoznawalnych artystek młodego pokolenia w Polsce. Szerokiej publiczności dała się poznać w 2019 roku, kiedy to zwyciężyła w 17. konkursie piosenki Eurowizji Junior w Gliwicach. Od tamtej pory jej kariera nabrała tempa. Wokalistka wydała już 4 albumy studyjne: Getaway, Into My Imagination, ID, Terminal 3 oraz najnowszy krążek Spektrum Uczuć, który ukazał się 14 listopada 2025 roku. Jej koncerty przyciągają tłumy, a liczba fanów na Instagramie zbliża się do 800 tysięcy. Mimo ogromnej popularności młoda artystka często spotyka się z krytyką, szczególnie dotyczącą jej wyglądu i wyrazistego scenicznego wizerunku. Jak sama przyznaje, nie jest to łatwe, ale stara się nie zwracać uwagi na hejterów i koncentrować na swojej pasji, muzyce. Kuba Wojewódzki, Dorota Szelągowska stanęła w obronie Viki Gabor. W zapowiedzi najnowszego odcinka programu Kuba Wojewódzki widzowie mogli zobaczyć, jak prowadzący w charakterystycznym dla siebie stylu postanowił zapytać Viki Gabor o jej życie prywatne. W pewnym momencie bezpośrednio zapytał młodą wokalistkę, dlaczego nie ma chłopaka. Pytanie to wywołało szybką reakcję Doroty Szelągowskiej, która postanowiła stanąć w obronie 18-latki. Nie wolno pytać w tych czasach o takie rzeczy, misiu, powiedziała Szelągowska, zwracając się do Kuby Wojewódzkiego. Kiedy Viki Gabor zażartowała, że obawia się, iż zostanie za chwilę zaatakowana, projektantka wnętrz uspokoiła ją, dodając: Ja tutaj jestem, ja, twoja starsza koleżanka, i ja wtedy skoczę mu do gardła. Kiedy i gdzie oglądać program Kuba Wojewódzki? Czego jeszcze dowiemy się o Viki Gabor i Dorocie Szelągowskiej w najnowszym odcinku Kuby Wojewódzkiego?
Jakie tematy poruszą i jakie anegdoty zdradzą? Tego dowiemy się już we wtorek, 18 listopada, o godzina 22:40 na antenie TVN. Program będzie również dostępny w serwisie player.pl.